Cześć, witam Cię o poranku z moim śniadaniem, czyli owocki z nasionami chia i jogurtem, moje ulubione śniadanie, które bardzo ciężko mi zastąpić czymkolwiek innym. Ale wchodzę właśnie na redukcję, już jestem od kilku dni i postanowiłam się z tym podzielić. To jest redukcja w granicach 1900-1950 kalorii, już od kilku dni jestem i wpisuję wszystko oczywiście w Fitatu. I mam oczywiście wagę, więc ona mi bardzo, bardzo pomaga, bo jak kiedyś robiłam redukcję bez wagi i tak wszystko robiłam na oko, to nie byłam pewna, czy jem tego pokarmu za dużo, czy za mało, bo łyżka łyżce nie jest równa. Można wziąć na przykład łyżkę owoców taką kopiatą, ale można też wziąć łyżkę owoców na przykład taką, więc na łyżki czy tam na plastry to bardzo ciężko mi było to wszystko rozgraniczyć, ale posiadając wagę, to jest mi bardzo łatwo i od tych 2-3 dni już po prostu idzie wszystko perfekcyjnie. Jem 1900 kalorii plus minus, ale staram się właśnie dostarczać dużą ilość białka. Białka minimum 60 gramów dziennie i szukam tego białka wszędzie, gdzie się tylko da, więc jem jajka, więc jem sery, jem serki wiejskie, twarogi i tak dalej, więc na tym się skupiam. No i będę się redukować. <laughs> U mnie właśnie gym gym, czyli siłownia wlatuje, ale chcę Wam powiedzieć, że zmieniam swoje treningi. Będę dodawała więcej takich rest day, odpoczynku, bo ostatnimi czasy bardzo <laughs> dużo ćwiczyłam, po prostu 7 dni w tygodniu. Jakbym mogła, to bym ćwiczyła jeszcze więcej, ale wiem, że to nie o to chodzi, że musi być odpoczynek dla ciała, musi być regeneracja i trzeba też spojrzeć na swoje ciało z trochę innej perspektywy, trzeba jakby trenować daną partię w ciągu dnia i dać jej odpocząć, czyli robić sobie taki właśnie cały cykl tygodniowy, gdzie mięśnie mają też możliwość właśnie na regenerację, bo obciążone mięśnie to wcale nie oznacza, że będą jakieś szybsze efekty, że jak będziemy ćwiczyć więcej, intensywniej, mocniej, to po prostu będzie lepiej. Działa to wręcz odwrotnie, o dziwo. <laughs> No ale potrzebny jest rest day, potrzebny jest właśnie odpoczynek, regeneracja totalna, więc zmiana diety, znaczy redukcja, zmiana moich treningów. No, I zobaczymy, jakie będą efekty. I jeżeli chodzi o treningi, to to już stosuję od 2 tygodni zmianę treningów. I też widzę, że niektóre partie się robią ładniejsze, więc to działa. Zobaczymy w dłuższej perspektywie, jak mi to wyjdzie, bo bez sensu jest ćwiczyć, nie wiem, 5, 6, 7 dni w tygodniu i osiągać takich efektów, jakie by się chciało osiągnąć. Pierwsze pół godziny za mną. Staram się dbać o to, żeby było niskie tętno. Chyba dobrze mówię, mam 144, piszę, że cardio. I zmieniłam, że zamiast takich półgodzinnych, szybkich biegów, które też są czasem ok, takie krótsze, szybkie biegi, ale teraz robię na przykład godzinę wolniej. Także trzymajcie za mnie kciuki. Jeszcze pół godziny. Padam. 137, nie, 1375 kroków. Niecałe pół godziny. Standardowo musiałam odwiedzić mój ulubiony bazarek. To jest moja ulubiona sekcja. Truskaweczki, 2 koszyki za funt 50 i borówki, mój raj. Jeden taki wielki koszyk za funta. Odświeżyłam się i czuję się po prostu fantastycznie. Tak właśnie wygląda mój lunch. Cały proces tworzenia teraz polega właśnie na ważeniu. Zawsze mi brakowało tej wagi, jak miałam redukcję, bo to jednak chce się co do grama wszystko zważyć i sprawdzić, czy się właściwie je. I wiecie, ja nie będę ważyła do końca życia wszystkich produktów, tylko to jest na czas właśnie redukcji, żeby nie popaść też w paranoję, żeby nie liczyć jakoś za bardzo składników. Ja po prostu chcę wejść na takie intuicyjne jedzenie, ale właśnie dzięki temu, że teraz się uczę, ile co ma białka, węglowodanów i tak dalej, bo jakoś na to wcześniej nie zwracałam uwagi. To to jest też dla mnie właśnie taki proces, dzięki czemu w przyszłości będę wiedziała, na czym skupiać swoją uwagę. Udaje mi się osiągnąć 60 gramów białka dziennie, więc to jest dla mnie duży sukces. Chcę więcej, bo osoby po 40 powinny spożywać podobno, tak przeczytałam parę dni temu, że nawet do 120 gramów, żeby jak najwięcej po prostu tego białka zjeść. Ja jem w formie właśnie jajek, twarogów, serów i warzyw strączkowych, więc no szukam tego białka. Też zastanawiałam się, czy nie wrócić z powrotem do jedzenia ryb. Chodzi już to za mną od roku. Jak rok temu byłam w Polsce, to zastanawiałam się nad tym, żeby zjeść jakąś rybkę. Miałam ogromną ochotę i wtedy kupiłam kolagen wegetariański. Zaczęłam spożywać dużo właśnie oliwy i tak jakby ten głód na ryby mi minął, ale ciągle za mną chodzi, że chciałabym spróbować, chciałabym skosztować, chciałabym zobaczyć, więc zobaczymy, co z tego wyniknie. Jak przekonam się mentalnie do tego, żeby jeść ryby, to może do nich wrócę. Zobaczymy. Dzisiaj od dawien dawna w końcu zrobiłam sobie kawkę z odrobiną mleka i będę jadła teraz Probio Cookie od Bero. To ma tylko ile? 67 kalorii, więc sobie wrzucę coś takiego słodkiego. Mam ochotę na coś słodkiego, więc mam nadzieję, że to zaspokoi mi mój głód. To jest takie malusieńkie ciasteczko. Nie wiem, czy już jedliście. Ja akurat mam smak karmelowy. Na sam koniec dnia pokażę Wam właśnie Fitatu, bo ja to wszystko wpisuję do Fitatu, jak to wygląda, co zjadłam i ile kalorii. Może też chcecie wejść na redukcję i szukacie jakiejś inspiracji. W ogóle to ostatnimi czasy zepsuła mi się tutaj tylnie opona, pękła mi, musiałam wymieniać wszystko, ściągać przerzutki i tak jakby nauczyć się tego, jak robić. Oczywiście mogłam to dać do specjalisty, ale postanowiłam, że zrobię to sama i udało się. Jestem z siebie dumna. Rowerek jeździ. Jeszcze potem poprawiłam błędy, bo tam źle nałożyłam nakładkę i koło mi się trochę zsunęło, się przekrzywiło. Musiałam to wszystko znowu ściągać i tak dalej. A następnie poprawiać jeszcze przerzutki i to wszystko razem tak, żeby działało i funkcjonowało prawidłowo. I teraz idę w sumie przetestować go, czy wszystko działa, czy wszystko jest ok, więc idziemy na testy.
Test przerzutek, wszystko działa. Test hamulców działa. Rower pięknie jedzie, także jestem mechanikiem rowerowym. <laughs> Dojechałam do polskiego sklepu, wezmę sobie kapustę kiszoną z marchewką. Mam ochotę na coś takiego. Twaróg półtłusty. I widzę, że mają taki serek wiejski, wysokobiałkowy, 30 gramów białka. Wiecie, zobaczyłam, że ten zwykły serek ma 11 gramów białka w 100 gramach, a ten wysokobiałkowy ma 15 w 100 gramach, a jako że jest tutaj 200, to ma 30 gramów białka. To jest dość sporo, także super fajnie, że coś takiego jest. Może wezmę dwa od razu. Okej, that's it. Szybkie zakupy zrobione. Przyszedł czas na lody mango. Będzie mi potrzebne mango, które jest zamrożone. Teraz dodam jogurtu greckiego. Można dodać wody, soku z cytryny, bądź na przykład jakiegoś innego świeżego soku. Tada! Sorbet z mango jest najlepszy. Jakbym miała wybrać jeden owoc do sorbetu, to właśnie mango. Słodziutki, po prostu przepyszny. To wszystko zależy oczywiście od gustu, od preferencji, ale dla mnie sorbet z mango jest the best. I mamy to bardzo wysokobiałkowe Proteinowe placki z twarogiem. Czy to nie prezentuje się pięknie? To smakuje wybitnie, prezentuje się fenomenalnie. Można to dać nawet dzieciom. Na przykład zamiast proteinowej odżywki można dać na przykład mąkę orkiszową. Uwielbiam te placki, bo można je po prostu na wiele kombinacji. Owoce mogą być już w środku, mogą być rodzynki, mogą być kawałki czekolady. To jest przepyszne i super zdrowe. Można dodać erytrytol, ksylitol. Jeżeli ktoś chce bardziej słodkie, można polać miodem, jeżeli ktoś lubi. Także te placki to jest mój numer jeden hit hitów. Wiecie, kto mnie ogląda, że ja je jem bardzo, bardzo często. I patrząc na dzisiejszą tabelę, zjadłam 1880 kalorii. W sumie jeszcze mogę coś sobie zjeść. Białko 121 gramów, także jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że udało mi się osiągnąć taki wynik.